Cześć, witam bardzo serdecznie, tu Magda, dzisiaj po drugiej stronie kamery, a dlatego, że chciałabym Ci pokazać przepis na bardzo pożywne śniadanie, które doda Ci energii, niezależnie od tego, której to śniadanie spożywasz. I zacznijmy od składników, które będziesz potrzebować. Jedną szklankę mleka roślinnego. Ja tutaj mam akurat mleko migdałowe, które sama w domu przygotowuję. Następnie jedną łyżeczkę oleju kokosowego, może być w postaci płynnej lub też, tak jak ja tutaj mam, olej kokosowy rozpuszcza się w temperaturze powyżej 24 stopni Celsjusza. I olej kokosowy ma właściwości antybakteryjne, antywirusowe i antygrzybiczne. Zawiera dużo kwasu laurynowego i olej kokosowy również dodaje energii. Następnie będziesz potrzebować jednego dojrzałego banana. Banany mają w sobie magnez, potas, jak również witaminy z grupy B. Teraz potrzebujemy około jedną szklankę czy też garść zmrożonych truskawek, a jeśli będziesz spożywać taki koktajl w lecie, to oczywiście świeże truskawki się do tego jak najbardziej nadadzą. Truskawki zawierają dużo witaminy C i antyoksydanty. Potrzebować będziesz również Primvital Układ Pokarmowy i jedną miarkę. Tak wygląda jedna miarka. Primvital Układ Pokarmowy poprawia pracę organizmu, odżywia i dodaje również energii. Także potrzebny nam będzie jeszcze blender i zabieramy się do roboty. I teraz do blendera wrzucam wszystkie składniki. Zaczynam od mleka, gdyż coś płynnego najlepiej, gdy jest na samym dnie blendera. Teraz mogę dodać banana. Następnie truskawki, olej kokosowy i jedną miarkę Primvital Układ Pokarmowy. No i teraz blendujemy. Koktajl już jest gotowy, jest naprawdę bardzo smaczny. A ja polecam Ci również Primvital Układ Pokarmowy. Można stosować do takiego właśnie koktajlu lub oddzielnie. Poprawia pracę organizmu, odżywia go i dodaje energii. Więcej informacji na temat Primvitalu Układu Pokarmowego kliknij tutaj. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.